Dzień dobry Państwu, podcast Po stronie kultury, Marcin Cichoński. Witam i mówię dzień dobry. Czasem zdarzało nam się, bo w tym cyklu spotykamy się tak naprawdę już od ponad czterech lat, znaleźć kogoś, o kim mówiłem, że za chwilę będzie o nim głośno i tak będzie. Kamil Bijoś, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, witam serdecznie.
Reprezentant zespołu, który nazywa się BIOS.
Tak jest.
A dlaczego właśnie tak? Przecież Bon Jovi istnieje jako Bon Jovi, jest Dave Matthews Band.
No dokładnie. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim dlatego, witam serdecznie, e, przede wszystkim dlatego, że mm, robimy to wszystko razem. Nie chciałem, nie chciałem się, się podpisywać własnym nazwiskiem przy czymś, co jakby jest tworzone wspólnie.
Mhm.
I to jest chyba najważniejsza sytuacja. Więc serdecznie pozdrawiam przede wszystkim moich chłopaków z zespołu, czyli Daniela Kapustkę, Kacpra Stolarczyka, Artura Michalskiego i Wojtka Famielca. Pozdrawiam również Katarzynę, która się nami opiekuje. Jest nas razem szóstka, robimy wszystko razem i chyba dlatego, dlatego ten BIOS.
A w którym momencie stwierdziłeś ty, w twojej głowie zrodził się pomysł, że trzeba założyć własny zespół, ponieważ znany jesteś na scenie muzycznej, towarzyszyłeś wielu muzykom i grałeś wiele koncertów, pojawiałeś się w różnych nagraniach, no jednak takie ukonstytuowanie się, dojście do tego, do tej własnej drogi i znalezienie własnej stylistyki, pomysłu na siebie, no to, to, to trochę zabiera czasu.
Mhm.
Opowiedz o tej przestrzeni.
To prawda. To prawda. Znaczy, ja w ogóle bardzo lubię i, i, i wciąż, wciąż właściwie to robię cały czas, jakby współpracuję z różnymi artystami, e, śpiewam różne rzeczy backgroundowo, tak, tak zwanie. E, ale jakby przyszedł taki czas, że chyba w głowie każdego z wokalistów, każdego z, gdzieś tam z artystów, muzyków przychodzi taki czas, że fajnie zrobić coś swojego i, i po prostu zostawić coś, e, coś yy, po prostu potomnym, że się tak wyrażę. Zostałem też troszeczkę leciutko namówiony przez chłopaków, bo w ogóle historia zespołu BIOS jest taka, że on powstał mniej więcej pięć lat temu. I już się trzy razy rozpadł, <laughs> więc tak. I jakby próbowaliśmy cały czas na nowo, na nowo, na nowo i w końcu, w końcu powiedzieliśmy, dobra, albo teraz, albo nigdy. I, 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 i jakoś tak to ruszyła ta cała machina. I nam się to podoba. Działamy cały czas. Fajne jest to, że ja nie muszę namawiać chłopaków. Nikt mnie też nie musi namawiać do niektórych rzeczy. Robimy wszystko w sumie, bo chcemy. Jakby nie, nie ma, nie ma czegoś takiego, że ej, zróbmy coś, nagrajmy coś, stwórzmy coś nowego, tylko jakby każdemu się chce.
Mhm.
Chociaż teoretycznie, jak sobie tak pomyślę, to mm, chłopaki mogliby to spokojnie rzucić, ja też bym to mógł rzucić, jakby nie musielibyśmy tego robić. Kacper, który gra na gitarze, gra teraz z Darią Zawiałow czy z Mrozem, jakby spokojnie mógłby powiedzieć, chłopaki, nie chce mi się, nie? Ale cały czas to robi.
Słuchaj, ale właśnie granie z różnymi artystami pozwala na to, że poznaje się bardzo różne stylistyki, filozofie grania, sposoby wyjścia na scenę, koncerty bardziej do siebie i Koncerty bardziej dla publiczności, robienie show, elementów scenicznych.
To prawda. To prawda.
I mimo wszystko ukonstytuowali-, ukonstytuowaliście się, trudne słowo, w, w tym nurcie, który można oprzeć gdzieś pomiędzy alternatywnym popem, bo tak to jest w Fryderykach nazywane, ale gdzieś tam bardzo mocno brzmi soul, R and B, gdzieś tam są nawiązania jazzowe, czyli generalnie taka szlachetna nisza.
Okej. To ładnie, ładnie nazwane, to, to w sumie muszę to też zapamiętać, szlachetna nisza. Bo parę osób pytało mnie, w sumie dosyć dużo osób pyta, jakby, co to jest za muzyka. E, I ja mówię, że jest to pop, ale nie do końca taki, który poleci w każdym radio.
Mhm.
E, nie do końca taki, który się każdemu spodoba, więc szlachetna, jeszcze raz szlachetna i szlachetna nisza, okej, zapamiętam to.
Szlachetna nisza. Nie trzeba dopisywać do Z A X-u, spokojnie będziesz, będziesz, yy, proszę śmiało używać.
<laughs>
No ale mnie też urzeka ta pulsacja, ta rytmika, to, że to jest muzyka z pozoru, z pozoru w niektórych nagraniach spokojna, ale tak naprawdę natychmiast do potańczenia. I z czego to wynika?
No super.
I, i, i z jakich inspiracji? No właśnie, z wychowania muzycznego, no a poza tym jest to jakaś tam wypadowa pięciu członków zespołu.
Dokładnie, dokładnie. Jest to pięć, pięciu e, naprawdę wybitnych w swoim fachu y, muzyków. To, to są ludzie, którzy grają z, z największymi jakby gwiazdami w Polsce i nawet nie tylko w Polsce. E, Słuchamy różnej muzyki i też wydaje mi się, że słuchamy mocno ambitnej też muzyki i, i, i staramy się to gdzieś wplatać w te swoje własne, własne kompozycje. E, Właśnie podając to teoretycznie w prosty sposób, ale jak ktoś będzie wiedział, co tam można wysłyszeć i to wysłyszy, no to wtedy jest sukces, nie? I, i mamy takie, kurczę, czyli jednak warto było to y, pomyśleć nad tym dłużej, bo, bo jakby tworzenie tych utworów to też nie jest takie, a dobra, zagrajmy to tak, zagrajmy to tak, następny, tylko mm, nagrywamy te utwory mm, najpierw tak zwanie rybkowo, a później jakby jak siadamy już do studia, to właściwie cały dzień spędzamy na tym, wybierając, to też jest w ogóle wspaniałe doświadczenie, na przykład dla mnie, że Daniel, perkusista, zastanawia się przez, i to nie jest takie zastanawianie się, kurczę, że gość filoz- filozuje, tylko zastanawia się, okej, wziąć ten werbel czy tamten werbel, czy naciągnąć go w taki sposób, czy taki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby to jest cały czas taka mm, nauka mm, i, i zabawa tym brzmieniem, zabawa w ogóle kooperacją w zespole.
Mhm.
To jest super. W ogóle cały czas się, mm, ja przynajmniej uczę różnych rzeczy.
Mhm.
Myślę, że chłopaki też.
Paradoks tej sytuacji będzie taki, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będą o was mówić po pięciu latach działania i tylu koncertach zagranych debiutanci.
Dokładnie.
E, I to jest dobrze?
<laughs> To jest, to jest pięciolecie zespołu.
Mhm, tak.
<laughs> Czy to jest dobrze? Mm, No, no właściwie tak, no bo, bo jesteśmy debiutantami jako, jako my, jako kooperacja. Mamy faktycznie bagaż doświadczeń za sobą. E, Ale, ale jako my, jako własna twórczość wychodzimy, wiem, że niektórzy nie lubią tego sformułowania, ale ze swojej strefy komfortu e, i, i pokazujemy to światu, więc jest to, jakby nie było, debiut.
Będzie bardzo nietypowe wydawnictwo, o którym powiedzmy enigmatycznie, bo wielu, wielu elementów tego nie możemy zdradzić, chociażby żeby nie zrobić czegoś takiego, co się nazywa spoilerem.
Tak. Tak. Tak jest. Um, planujemy, planujemy wydać naszą muzykę e, na nie do końca standardowym nośniku. E, mianowicie będzie to winyl najprawdopodobniej za jakiś czas. A teraz w niedługim, nie, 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 niedaleko, nie, niedaleko, przepraszam. Za jakiś czas, za chwileczkę wydamy pewien gadżet, który nie, nie do końca będzie płytą. Fajnie by było podtrzymać płytę, każdy o tym marzy, o, o swojej płycie z, ze swoimi utworami. Też poniekąd o tym myślałem i o tym w jakiś sposób marzyłem, ale, ale powiedzmy sobie szczerze, ja sam osobiście mam w domu parę, parę płyt C D, które są jeszcze zafoliowane i jakby nie otworzyłem tego. Mam to.
Przyznaję się, to nawet są ukochani artyści, którzy są po prostu zafoliowani, ale znamy tę płytę na pamięć, bo, bo wiadomo, streamingi.
Tak, dokładnie. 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 I, i mamy, mamy taki plan, żeby wydać coś, co nie do końca będzie płytą, tylko będzie gadżetem, który można użyć, z którym można przebywać, że się tak wyrażę, z którego mm, jesteśmy my częścią. No, tak zostawię to może.
Dobrze, zostawmy to. Zagrożenie takiego układu, że gracie jeszcze z innymi muzykami, jest to, że trzeba znaleźć bardzo precyzyjny kalendarz pomiędzy tymi pięcioma członkami zespołu, żeby po pierwsze spotkać się w studiu, no a potem zagrać koncerty.
<laughs> Mhm. Oj tak.
Nie boicie się tego, takiego wyzwania, bo na przykład wiem, że zespół Ocean teraz wydał płytę i nie zagra niemal żadnego koncertu, bo muzycy nie mają kiedy się spotkać.
Okej. Jest jeszcze, mamy jeszcze gorzej, bo trójka z nas mieszka na co dzień w Warszawie, a dwójka z nas mieszka na co dzień pod Krakowem.
O, ale to ładna trasa.
Tak, więc ładna trasa.
Szybko się jedzie.
I na szczęście znaleźliśmy taką bazę wypadową, w której tworzymy, tworzymy swoje, swoje rzeczy po środku, w okolicach.
Skarżysko-Kamienna.
No dokładnie w okolicach Skarżyska, tak. W Wąchocku dokładnie.
O, to bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Jest to problem faktycznie. Na szczęście dzięki temu, co powiedziałem wcześniej, że nam się cały czas chce, spotykamy się na wirtualnych spotkaniach ze sobą, cały czas ze sobą się komunikujemy, cały czas omawiamy różne rzeczy. Jakby Jest to do ogarnięcia. Wiem, że jest to do ogarnięcia e, i, i, i znowu wracam do tego, że, że przez to, że się wszystkim chce, niektóre rzeczy mm, schodzą na dalszy plan, a zespół BIOS jest priorytetowy i to jest też fajne.
Wysoko stawiacie słuchaczowi poprzeczkę, ten słuchacz, żeby was zrozumiał. To znaczy oczywiście są to melodie i to się śpiewa i to się nuci.
Mhm. To super.
Ale z drugiej strony, żeby to zrozumieć, no to trzeba by mieć trochę obycia. Nie korciło was doświadczenie na przykład tych nazwisk, które sam wymieniłeś, no żeby tak, skoro umiecie, no to żeby od razu pójść w tym tropem.
Ale tropem właśnie tego... Y...
Tego tropem takiego hitu podanego na tacy i śpiewanego od A do Z.
A. Nie, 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 nie.
Mhm.
Ja, ja osobiście, przynajmniej gdyby któremuś z nich wpadł taki pomysł do głowy, to bym odradzał. E, ale odradzałbym dlatego, że... No nie szkodzi, na zdrowie.
Przepraszam, wytniemy. Dobrze, cięcie. Jeszcze raz, tak.
Gdyby, gdyby któremuś z chłopaków wpadł taki pomysł do głowy, to, to pewnie bym, bym to odradzał, a mm, odradzałbym to dlatego, że ja osobiście mm, przez prawie dziesięć lat śpiewałem w zespole Sound and Grace, który był w pewnym momencie swojego istnienia na takim świeczniku faktycznie i był, był wszędzie w telewizji, w radio.
Mhm.
Mm, ja zażyłem tego radia, zażyłem tej telewizji, tego splendoru w jakiś sposób i tego, tych, tych takich piosenek mm, robionych pod radio. W sensie piosenek, które, które producent y, specjalnie komponuje w taki sposób, żeby się jak, najba-, jak najlepiej sprzedały.
Mhm.
E, I przez to, że teraz mam taką inną odskocznię, że, że się tak wyrażę, że, że robimy coś razem, że robimy coś, co nam się podoba, po prostu jest to fajniejsze, ciekawsze, nie spalamy się przy tym, nie, nie, nie robimy coś, bo ktoś nam coś każe, tylko robimy coś, bo, bo tak nam się podoba. No.
Ruszacie na takie festiwale, które są na przykład Next, na których się trzeba pokazać branży.
Mhm.
I, i, a przecież tę branżę znacie od A do Z.
Mhm.
I czy to nie jest takie y, trochę dziwne uczucie, że wyjdziecie prezentować się jako teoretycznie nowy zespół, ale z pięcioletnim doświadczeniem i wyjdziecie na koncert do ludzi, którzy i tak was doskonale znają.
Mhm. No nie do końca, nie do końca, bo, bo myślę, że ludzie, załóżmy, którzy słuchają takiej alternatywy, nie do końca wiedzą, kim jest Kamil Bijoś.
Mhm.
Faktycznie, faktem jest, że jakby frontman, czyli wokalista, pewnie ma, jest najbardziej rozpoznawalny, w, jeśli chodzi o, o zespoły i, i w ogóle o muzykę. E, więc wiem, że dużo osób, które przyjdą posłuchać takiej muzy, nie do końca wie, kim, kim jest Kamil Bijoś i to jest fajne. E, mamy taki właśnie plus przez to, że pojawialiśmy się na różnych, w różnych miejscach, graliśmy na męskich graniach, graliśmy na różnych innych festiwalach, e, wiemy, jak to wygląda od środka, więc na pewno ten stres będzie troszkę mniejszy, ale no, przychodzimy pokazać coś nowego, jakby nie było, więc, więc no,
Ja mam taką nadzieję, że mimo tych wszystkich teoretycznie przeszkód, czyli takiej wysokiej poprzeczki dla słuchacza, tej wysokiej kultury muzycznej, a wiadomo jak jest w Polsce z edukacją muzyczną, to będziecie to w tej szlachetnej niszy błyszczeć.
Mhm.
Tego wam życzę.
O, bardzo dziękuję, to bardzo miłe.
Proszę sobie zapisać ołówkiem w ściągawce i dodać do ulubionych BIOS. Dziękuję pięknie. Kamil był naszym gościem.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.